Unboxall, dzień dobry.
Dzień dobry.
6 dni do walki. Sobota, tak, 6 dni do walki, dobrze policzyłem, już nie 7, ale 6 dni do walki. Samopoczucie?
Dobra. Czuję się przygotowany.
Bardzo zwięźle. Powiedziałbym tak, w stosunku do Cage'a, którego go oglądałem ostatnio, dzisiaj już dużo bardziej swobodnie się gdzieś tam wypowiadałeś i tak dalej.
Będąc całkowicie szczerym, no to też była łatwiejsza sytuacja, nie? Jednak jak masz ileś osób, które siedzi przy biurku, a nie jest tak, że ty i twój rywal siedzicie od siebie dosłownie 50 cm twarzami, a jeszcze jest obok ciebie osoba, która gdzieś tam też chce, żebyś poddymiał, no to jest nieporównywalnie prostsza sytuacja, nie? Plus tutaj scenę zdecydowanie zakrył Ferrari i Polak przez większość tak naprawdę tej konferencji.
Tak, zgodzę się, że tutaj było bardzo ostro w tej materii, natomiast też były zarzuty wcześniej Nitro, że ty nie poddymiasz na tyle, żeby ta walka się sprzedała, więc nie rozumiem troszeczkę tego, ale też rozumiem, wymagania publiczności są takie, że oni chcą tego poddymiania. Czujesz się odpowiedzialny, że nie poddymiałeś?
Wiesz co, ja ci powiem tak. Ja rozumiem ludzi, którzy się bulwersują. Oni muszą zrozumieć, że to nie jest w moim interesie i chcę być sobą. Tak jest moje zdanie na ten temat. Nie chcę tutaj się długo rozczulać. Jakby ja rozumiem, to nie jest tak, że wiesz, że ja mam takie, że się jestem zły na te komentarze czy coś, okej. Ale jeśli ja bym robił to na siłę albo nie był sobą, no to wyszedłbym tak jeszcze raz jak na tym face to face, nie?
Wynik walki w sobotę o czymś będzie świadczył? O słowach jego, o słowach twoich, o tym, kto miał rację, czy po prostu to jest zupełnie odrębna sprawa w twoim widzeniu świata, tego internetowego, świata fejmowego?
Kurczę, no. Mogę powiedzieć tak. Jeśli przegram, no to na pewno będą ludzie, którzy powiedzą, że ha i dobrze, zajebiście, Nitro wygrał. Będą ludzie, którzy powiedzą, że jest im przykro. No jeśli Nitro przegra, no to pewnie też dużo osób będzie się śmiało, no bo mimo wszystko było dużo mówione o moich treningach, o moich przygotowaniach i jakby się udało zakończyć tą walkę jakimś śmiesznym nokautem, do którego bym doprowadził, to na pewno ja bym się ucieszył, bo mimo wszystko bardzo chciałbym zobaczyć ludzi, którzy mówią, ale śmiesznie. I do tego chcę doprowadzić, tych ludzi chcę zadowolić.
To jest tak, że ty się cieszyłeś, wrzucałeś to wszystko, gdzieś pokazywałeś, nawet czasami były jakieś niedociągnięcia, które tam Nitro wytykał palcem, że o tutaj zobaczcie, jak on się kaleczy, bo coś tam i tak dalej. Ciebie cieszyło to, że tak naprawdę jako powiedzmy nie freak fighter, ale powiedzmy ktoś, kto zajmuje się sportami walki, się rozwijasz? Dlatego wrzucałeś?
Wiesz co, prawda jest taka, ludzie w ogóle nie wiedzą, jaki jest w ogóle backstage tej historii. Prawda jest taka, że wiesz, gdybym ja robił sobie tylko zdjęcia albo mówił trenerowi, nagraj mnie teraz w tym momencie, jak uderzam w worek, to będzie fajnie wyglądało. Prawda jest taka, że trener brał telefon w losowym momencie, ja mam zniżkę za ćwiczenie w tym klubie, za to, że oni sobie coś tam mogą publikować i trener mnie po prostu nagrywał w momentach, kiedy byłem już, wiesz, po którymś sparingu, mega zmęczony. Ja wiem, że to brzmi mega słabo, ale taka jest prawda, nie? Jak nie masz tak naprawdę, jak Jesteś już wymęczony kondycyjnie, to nie zrobisz super filmiku z dokładnym uderzeniem, kopnięciem. Plus często była zwracana uwaga na przykład na to, że nie trzymam ręki w trakcie kopnięcia przy twarzy. Później trener mi pokazał jakichś mistrzów UFC, którzy wcale tak nie robią, więc generalnie uważam, że ludzie, którzy nie są trenerami, nie zajmują się sportami walki, nie powinni pisać komentarzy i tego oceniać.
No tak, o ile dobrze pamiętam, to Nitro jeszcze nie zawalczył.
No właśnie, jak zawalczy, uważam, że wtedy będzie miał dobrą pozycję, żeby oceniać kogoś po prostu, nie? A najlepiej, żeby miał po prostu doświadczenie trenerowskie, nie? Które pozwoli mu na ocenianie takich rzeczy.
To dobrze. Sztab trenerski jak będzie wyglądał u ciebie?
Sebastian Skrzecz i może Szymon Laskowski. Szymon Laskowski to jest osoba, która też po prostu uczy boksu. Sebastian Skrzecz zarówno boksuje, jak i ma doświadczenie, jeśli chodzi o kopnięcia. Nie powiem dokładnie, to jest właśnie, kurczę, nie powiem dokładnie, jaka to jest dyscyplina, on po prostu mówi, że kopie i ma na pewno na to papiery, to wiem na pewno, nie pytałem go jakie, ale kopie dobrze, bo mnie kopnął parę razy. No i jest jeszcze stricte od Muay Thai, jak się nie mylę, Robert Popławski, tak.
Popławski.
No i to jest taka trójca, która mnie przygotowała i to jest taka trójca, od której wielokrotnie dostałem w nogi, w twarz i w różne części ciała.
Jak Robert Popławski jest i jest Sebastian Skrzecz, to jestem spokojny o przygotowania, na pewno poszły dobrze. Na koniec zapytam cię, te 6 dni jeszcze coś będziesz poprawiał, czy już tylko czekanie na walkę, jakieś luźne treningi, luźne, jakby to powiedzieć, przepalenia takie, żeby czy jeszcze dociśniesz coś?
Wiesz co, chciałbym, żeby już podpoczywać sobie i dać sobie spokój. Tak trener mi mówił, że ostatni tydzień to już będzie chill, ale już słyszę, że jednak nie, w poniedziałek jeszcze będzie mocniejszy trening, będą sparingi, będą kopnięcia, jeszcze mi trochę nogi pokopią na pewno. Myślę, że we wtorek, środę i w czwartek już będziemy w hotelu, ale myślę, że wtorek, środa to jeszcze będą takie luźne tarcze, sparingi, jeszcze coś tam wleci, nie?
Żeby przepalić stres też?
Między innymi. Dużo mi dodaje pewności siebie sparring, tak szczerze mówiąc, bo
A jak kończysz trening na przykład, to rozluźniony już jesteś w ogóle po treningu, taki czujesz, że stres ustąpił?
zależy od sparingu, często tak. Są sparingi, po których czuję, że mogły być lepiej, a są sparingi, po których czuję, Jezu, jaki ja jestem dobry, najebię go. Wszystko się może zmienić, wszystko się zmienia w zależności od tego, jak sobie radzę, nie? Masz lepsze i gorsze dni.
Od tej walki nie zależy twoje życie, <laughs> czy po prostu stawiasz tak, że jest walka, muszę to zrobić? To jest tak samo jak miałbym do pracy pójść, zrobić kawałek pracy, a co się wydarzy? Praca jest lepsza, gorsza czasami.
No dużo poświęciłem, nie powiem Ci, że nie, mega dużo czasu i serducha w to włożyłem. Ja wiem, że tego nie widać po moich socialach i tak dalej, bo ja po prostu serio nie chciałem się poświęcać jakoś bardzo sprawom internetowym i wolałem po prostu nawalać w swoim klubie i chodzić tam codziennie prawie. Więc no, jeśli przegram, to będę po prostu rozczarowany, bo Tyle czasu tam włożyłem, mimo wszystko nie wygrałem, nie? Więc mimo tego chciałbym pokazać, że jestem zdolny go po prostu pokonać.
W takim razie tak, nie kibicuję tobie, nie kibicuję jemu, niech wygra lepszy i żeby się nikomu nic nie stało i każdy był zadowolony ze swojego występu, chociaż wiem, że na pewno aż tak dobrze to się nie da.
Nie da się, żeby oboje byli zadowoleni. Nie, nie da rady, żebyśmy oboje... Chyba że będzie pat. No to wtedy by było fajnie. Było, znaczy fajnie. Ciekawie. To by było... Nie spodziewałbym się takiego rozwiązania, aczkolwiek kto wie.
Ale słuchajcie, nadmiar adrenaliny i ta koncentracja adrenaliny powoduje, że ludzie naprawdę później przyjmują właśnie różnego rodzaju pozycje, rywale godzą się, wrogowie się godzą czasami, także mam nadzieję, że po sobocie już będzie świat wyglądał zupełnie inaczej.
Zobaczymy. Dzięki.
Dziękuję bardzo, Unboxall.